Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się przed Bazyliką Świętego Piotra w Rzymie w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym piątym, celebrując jubileusz odrodzenia człowieka przez mękę i śmierć, zmartwychwstanie Chrystusa. Przechodzimy przez drzwi święte, wzbudzając w swoim sercu intencję. Intencję przede wszystkim otwarcia naszego serca na dzieło zbawienia, jakie Jezus Chrystus nam wszystkim oferuje. Oferuje nam przede wszystkim przez uczestnictwo w sakramentach świętych, począwszy od sakramentu Chrztu Świętego, a doświadczamy Jego dobroci przede wszystkim w sakramencie Eucharystii. Oto przed nami drzwi święte, przez które chodzą miliony pielgrzymów, przynosząc ze sobą swoje intencje serca. Prośmy Pana Jezusa, przechodząc wraz z milionami pielgrzymów przez te drzwi święte, abyśmy doświadczali łaski Jego odkupienia i zarazem kiedyś w rzeczywistości nadprzyrodzonej, po śmierci, mogli kontemplować oblicze naszego dobrego pasterza w rzeczywistości Królestwa Niebieskiego.
Vedi che attacchi vanno dritto, entrano parlando dritto, poi riescono e se ne vanno.
E allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen.